W dniu pierwszego maja Miejski Zakład Komunikacyjny w Kędzierzynie-Koźlu będzie obchodził złoty jubileusz, jubileusz pięćdziesięciolecia istnienia spółki. Właśnie pierwszego maja na ulicę naszego miasta wyjechały pierwsze autobusy, było to osiemnaście Sanów H sto. W tym dniu zaproponowaliśmy dla Państwa, w związku z tym, żeby starszym przypomnieć, a młodych zapoznać, jak kiedyś wyglądał tabor komunikacji miejskiej. Zachęciliśmy również posiadaczy historycznych pojazdów, aby zaprezentowali swoje samochody również na tej imprezie. I otwarciem imprezy rozpoczniemy, w tym dniu również będzie piętnasta rocznica obchodów przystąpienia Polski do Unii Europejskiej i zapraszamy Państwa do wspólnego odśpiewania Ody do Radości, hymnu Unii Europejskiej. Następnie o godzinie dwunastej piętnaście, tak mniej więcej przedstawię teraz Państwu program, rozpoczniemy akcję Podaj Łapę. Akcja ta ma na celu wspieranie, pomoc rzeczową dla schroniska dla bezdomnych zwierząt. Do tego celu przygotowaliśmy autobus, na który każdy mieszkaniec, który przyniesie na teren M Z K podczas tej imprezy karmę dla zwierząt, w zamian za to dostanie naklejkę w kształcie psiej łapy bądź kociej łapy i zamieści ją na autobusie. Dzięki temu przez kilka następnych tygodni ten oklejony autobus będzie przypominał mieszkańcom miasta, że mamy zwierzęta w mieście, które również potrzebują naszej pomocy. Kolejnie o godzinie trzynastej, jak są urodziny, no to musi być urodzinowy tort. Także zapraszamy również do wspólnego celebrowania tego święta. O godzinie trzynastej trzydzieści wręczymy nagrody w konkursach, w dwóch konkursach, które ogłosiliśmy już w marcu i w kwietniu. Pierwszy konkurs to jest Autobus Moich Marzeń. Tutaj już wyłoniliśmy zwycięzców i zwycięzcy zostali ogłoszeni na naszym fanpage'u na Facebooku, a w dniu dzisiejszym będą ogłoszenia do kolejnego konkursu i to był konkurs Ekoautobus. Także dzisiaj będą kolejni zwycięzcy ogłoszeni, a podczas tej uroczystości nagrodzimy te osoby. Kolejnie o godzinie czternastej będzie urodzinowa niespodzianka. Tutaj nie chcę y, powiedzieć y, jaka, y, dlatego że to jest prezent, prezent dla mieszkańców miasta, y, który, y, no, który zobaczycie wszyscy o godzinie czternastej. Y, o godzinie piętnastej zebraną karmę przekażemy schronisku dla zwierząt Pani Kierownik, a natomiast o godzinie piętnastej trzydzieści zakończymy naszą, nasz jubileusz.
Poprzez przejazd przez ulice naszego miasta w kilku kolumnach zabytkowych i samochodów, i autobusów. Zaczniemy od ulicy Kozielskiej, będziemy się kierować do Koźla, wrócimy poprzez Pogorzelec, osiedle Piastów i wrócimy z powrotem do M Z K. Ta impreza jest objęta honorowym patronatem prezydenta miasta Kędzierzyn-Koźle, za co bardzo dziękuję pani prezydent. I w imieniu pracowników M Z K serdecznie zapraszam Państwa na tą imprezę już pierwszego maja w zajezdni M Z K. To z koło Lidla wejście na teren parkingu. Dziękuję bardzo.